Nie wiem, dokąd idę, ale idę sama. Mam miliony myśli, każda to plan. Nie wiem, co mnie czeka, ruszam od razu, bo życie to nie szkic, tylko ogień bez wyrazu. Nie wiem, co chcę robić, nie wiem, czego nie. Czasem wszystko wali nam się, a czasem śni się sen, że jak pójdę dalej, to odnajdę cel. Chociaż droga kręta, ciągle gubię sens.
Nie wiem, nie wiem,
ale chcę iść dalej.
Nie wiem, nie wiem,
co się jeszcze stanie.
Nie wiem, nie wiem,
czy to ma sens, ale wiem, że bez drogi nie ma mnie.
Nie wiem, nie wiem,
gdzie mnie to niesie.
Nie wiem, nie wiem,
czy to w ogóle szczęście.
Nie wiem, nie wiem,
czy spadnę, czy wzlecę.
Nie wiem, nie wiem,
i może tak lepiej. Patrzę w niebo, tam nie ma znaków, tylko cisza gra mi w rytmie kroków. Świat się zmienia, ja też się zmieniam. Każda porażka to nowa scena. Może jutro będzie lżej niż dziś. Może wszystko w końcu znajdzie swój beat. Wiem, że zgubiłem parę chwil po drodze, ale wciąż idę, choć sam nie wiem gdzie.
Nie wiem, nie wiem,
ale chcę iść dalej.
Nie wiem, nie wiem,
co się jeszcze stanie.
Nie wiem, nie wiem,
czy to ma sens, ale wiem, że bez drogi nie ma mnie.
Nie wiem, nie wiem,
gdzie mnie to niesie.
Nie wiem, nie wiem,
czy to w ogóle szczęście.
Nie wiem, nie wiem,
czy spadnę, czy wzlecę.
Nie wiem, nie wiem,
i może tak lepiej. Nie mam kierunku, lecz lecę jak dym. Za dużo w głowie, a w sercu ten rytm. Każdy upadek nauczył mnie gry. Choć czasem milczę, to dalej chcę żyć. Z betonu marzenia pod butem kurz. Nie mam nic pewnego, a czuję już, że nawet gdy zgubię się znów po drodze, to znajdę sens. Nie w mapie, a w nodze. Nie wiem, gdzie pójdę, nie wiem, gdzie stanę. Czasem się boję, że zniknę nad ranem, ale póki jadę, to czuję ten stan, że nie wiem i może to właśnie plan.
Nie wiem, nie wiem. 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 Nie wiem, nie wiem.